Co, Ewunia, już obiad zrobiłaś?
A tutaj kisielek proszę.
Co, kisielek?
No ja też mam kisielek, no. Co zaglądasz?
Ale, ale twój kubek jest większy jak mój. Więcej masz. I ciasteczka, taki obiad, no właśnie przesadzaj.
A która godzina, człowieku? Co jeszcze czas na obiad.
A, to będzie jeszcze obiad, tak?
Będzie obiad. Teraz proszę kisielek i ciasteczka sobie taki.
A, a no to jak będzie, to <laughs> pomyślałem, że ty już tak mnie wystraszyła się, Wunia, że myślałem, że już obiadu dzisiaj nie będzie, nie?
Może nie być, może nie być.
No. Mm, a ty specjalnie tak, nie? Teraz zrobiłaś, żeby ze mną porozmawiać, tak?
Tak. Usiąść kulturalnie, grzecznie, porozmawiać.
No. No.
E, ten się za, ojej, się,
Ale, ale o czym?
się zapytać, co u ciebie słychać.
A u mnie nic, u mnie nigdy nic nie słychać, nie?
Tak?
Nie.
<laughs> Po kolegach nie chodziłeś?
A nie, ja ostatnio to taki spokojniutki, że Wunia, no.
Tak.
Aż każdy się dziwi, że Jureczek taki dobry, nie?
Ja patrzę, że ludzie mówią, że nigdzie nie bywasz, nigdzie nie chodzisz. Mm. A co się stało? Co, chory jesteś?
Mm, no, tak jakby.
Tak, na co?
Nalenia. <laughs>
<laughs> No to choroba.
Taka choroba jest. <laughs> No. Dobrze, Wunia, to jedz, no.